Ktoś mi dzwoni do drzwi. Czy to nami? Umówiłyśmy się dzisiaj na nocowanie. No chwila, nie dzwoń tak. No czekaj, idę już. O, siema. No przestań! Co ty robisz tak?
Dawaj, dawaj.
Chodź!
A dzięki.
Wpadaj, dawaj. Dawaj do środka.
<gasps> Uuu, ale ładnie.
Co? Podoba ci się? Dzięki.
Tak.
Dzięki, różowo, wiadomo, że najlepiej. Słuchaj, Nami, ja muszę się dokończyć jeszcze malować, dobra? To weź poczekaj, nie wiem, porób coś, co tam sobie chcesz, czy coś. Ja idę na górę do łazienki, albo chodź tutaj, bo nie będę cię słyszała, jak będziesz coś mówiła.
No dobra.
Ja idę jeszcze się podmalować, bo tutaj sobie jeszcze rzęs nie pomalowałam, więc muszę dokończyć. Dobra, chwila, zaraz.
O.
Zaraz przyjdę.
No to dobra, dobra.
Czekaj, już myję ręce, chwila, chwila.
O. Czy.
Okej, dobra.
E?
Idę, idę. Okej, słuchaj, a co ty robisz na moim kompie?
No, ogólnie ktoś napisał, ale to nie wiem za bardzo, o co chodzi.
Kto? Ale kto napisał? Pokaż.
No, patrz, patrz. No, czekaj, o, usiądź sobie i zobacz.
No. No dobra.
Przyszło jakieś powiadomienie, nie wiem skąd. Czy, bo zagrasz z nią, te, nie wiem kto to jest.
No.
Chciałam, żebyś pograła ze mną. No to ja napisałam, że będziesz grała ze mną.
No. Tak. Ami! O nie. Wiesz, co się stało? Bo ty odpisałaś opętanej dziewczynce.
Co? Komu?
Opętana dziewczynka! Ona mnie wczoraj w ogóle dodała na Robloxa. Tak się ona nazywa. I ona ogólnie każe ze sobą ciągle grać w Robloxa. I wiesz, normalnie ciągle mam z nią siedzieć w tym Robloxie i grać w co ona chce, spędzać z nią czas. W ogóle ja nie mogę wyjść od komputera, ty to rozumiesz?
Jak to opętana dziewczynka?
No taką ma nazwę, no ja nie wiem, kto to ogólnie jest, bo ja nie wiem, może to ktoś, kto robi sobie żarty, ale teraz już wiem, że to też nie jesteś ty, bo jak jesteś tu, to nie możesz jednocześnie do mnie pisać.
Co?
Ale wyobraź sobie, że musiałam całą noc mieć właśnie na telefonie odpalonego Robloxa wczoraj i z nią grać. No i tak się nie odzywała długo, aż do teraz. Nie wiedziałam, że ona napisze. To bym przecież nie zostawiła tego tak tutaj. A ty jej odpisałaś, że nie będę ja z nią grała, tylko z tobą.
No nie wiedziałam, no.
O nie, o nie.
Jakbyś mi powiedziała wcześniej.
Ale jak ja miałam? Skąd ja wiedziałam, że mam ci to mówić? O nie, niemożliwe.
Bella!
Wiesz, co teraz może się dziać?
Co?
Ona mówiła, że jak ja z nią nie będę grać, to będą się działy same złe rzeczy.
Żartujesz?
Nie, nie żartuję i naprawdę tak się działo. Wiesz, jakie ja głosy słyszałam w nocy? Musiałam spać w szopie na dworze.
O, W szopie?
Bo to było...
Tam o?
Tak, bo to było... Tak, w mojej szopie. W śpiworze.
O nie!
Bo tu było niebezpiecznie.
Oj.
A wiesz, co na sam koniec się zadziało? Jak wyszłam z Robloxa?
Co?
Moim przyjaciółkom podpaliła dom. Tym przyjaciółkom, tu.
To?
Tak, ale ugasili już pożar. I tak, i one trafiły do szpitala, ale widzę, że chyba wszystko z nimi już w porządku.
A to one? O, o.
Wiesz co, ja bym je zaprosiła też dzisiaj do nas na nocowanie, bo widzę, że już z nimi wszystko okej. Musimy przygotować wszystko na te nocowanie. Mam nadzieję, że ta opętana dziewczynka, ona się tu nie pojawi i nie wiem, może się na mnie nie obrazi, ale
Weź nawet mnie nie strasz.
widzę, że już więcej na razie nic nie napisała, więc może jeszcze nie odczytała, albo wszystko będzie w porządku. Dobra, nie będę zaprzątać sobie tym głowy na razie. To chodź przygotujemy chatę na nocowanie. Tu by się przydał jakiś stolik. W sumie to tak, ja ogarnę stolik, a ty weź tu zrób lampeczki, dobra?
No.
I musimy ogarnąć też jakieś jedzenie czy coś, ale to zaraz.
Dobra. Mhm.
Ja stolik dam taki trochę inny, tylko jakby ciężko jest to postawić. Dobra, będzie tak. Dobra, i teraz tak, jedzenie i muszę dać to. Myślę, że dam watę cukrową.
<gasps> Uuu.
Różowa i fioletowa.
Niam.
No i lody. Może dziewczynom będą one smakowały. Dobra, ja już przygotowałam. O, i lampeczki są, więc fajnie.
Tak.
Okej. A, w ogóle wiesz co? Tu na dworze też była taka tablica u mnie na ogródku i na niej było napisane dodaj mnie.
Co? Co? O? O?
Bo tak, bo jak wiesz, ona mnie dodała na Robloxa, zaczęły dziać się te dziwne rzeczy, to potem ją w ogóle zablokowałam.
Co? No.
I ona to musiała przyjść i napisała taką tablicę dodaj mnie. A jak ją dodałam, to już usunęła ją.
Wszystko spoko, ale skąd ona wiedziała, że ty tutaj mieszkasz?
No nie wiem właśnie. Ale to nie wiem tego.
To jest dziwne.
I nie wiem w ogóle, kim ona jest, bo też wszyscy już się zastanawiamy. Ja nie mam pojęcia, bo na początku myślałam, że ktoś sobie żarty robi, bo niedługo przecież Halloween.
Mhm.
Ale chyba to nie są żarty. Dobra, wiesz co? Ja myślę, że niedługo już będzie taka godzina spoko na zaczynanie tego naszego nocowania, seansu filmowego i tak dalej, więc może pójdziemy do moich koleżanek i je zaprosimy do nas. Okej, to idziemy. Ej, dziewczyny!
Dobra.
Hej!
Ło.
Cześć dziewczyny, chciałybyście przyjść dziś na nocowanie, bo widzę, że wszystko w porządku już u was i wyszłyście ze szpitala. O, są chętne! No teraz właśnie, teraz z nami możecie iść. A wszystko z wami już dobrze? Tak, o, to dobra, to chodźcie. Raczej tak, to chodźcie z nami. Chodźcie, możemy już zaczynać w sumie naszą imprezkę. Nami, a wzięłaś sobie śpiwór w ogóle?
Myślałam, że ty będziesz coś miała.
Ja nie, to będziesz spała na dywanie w takim razie. Myślę, że pogaszę światła.
Bo będzie tak jakoś bardziej klimatycznie.
Uuu.
Słyszałaś to?
Co to było?
Dźwięk.
Ej.
Przyszedł dźwięk. O nie, dostałam jakąś wiadomość na Robloxie. Jaką? Nie wiem jaką. Idę sprawdzić. Idziecie ze mną? Chodźcie, bo ja się trochę boję. O, dobrze, że tu się pali światło, ale w sumie dla klimatu to dalej też tutaj zgaszę. Dobra, zaraz. Sprawdzam. <gasps> To ona! To opętana dziewczynka nami!
Ej, co ona chce?
Czekaj, czekaj, przeczytam. Już sprawdzam. Ona napisała... Pożałujesz!
O!
O nie! No to pięknie. No to teraz narobiłaś nami.
Ja nie chciałam, Bella, naprawdę ja nie chciałam.
No wiem, no wiem, nie mam do ciebie żalu. Każdemu mogło się to zdarzyć. Napisała, że pożałuje. Dziewczyny, coś czuję, że jesteśmy w niebezpieczeństwie. Jeśli znowu będą takie rzeczy się działy, może się jakoś na to przygotujmy, co?
Mhm.
Ej, ściemnia się już. Już zrobił się wieczór.
O, o.
Dobra, zaraz. Musimy pozamykać cały dom i może jakoś się zabarykadować, czy coś?
Muszę tutaj drzwi, balkon.
Dobra, dobra, to zróbmy tak. Mamy z wami zostać na dłuższy czas na wszelki wypadek? No, możecie z nami zostać, bo im więcej osób, tym lepiej. Ale chyba musimy się właśnie przygotować, tak w razie czego. Okej, teraz już zabarykadowałaś, to okej, ale jeszcze musimy się zająć dołem w ogóle.
Mhm. Tu.
I garażem.
O, tu były drzwi otwarte, Bella! Nie zamknęłaś.
O, o. O, o.
Wiesz ty co?
Okej, Nami, ja myślę, że na razie to tyle wystarczy. Też nie ma co panikować, może się nic nie wydarzy. Ja tutaj tylko zamknę drzwi na kłódkę.
Ej, słyszałaś?
Zaraz. No właśnie, i mam wrażenie, że też widziałam kogoś na dworze.
Nie gadaj, Bella, no ja się boję.
Ale nie wiem, kto to był. Nie mówię, że to ona. Może pozostałe koleżanki, ale... No nie wiem, teraz nic nie widzę. No dobra, nieważne. Co?
Znowu coś.
No weź! Nie, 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 nie.
Jakby dzwonek.
Jaki dzwonek?
Jakby dzwonek do drzwi.
Nie no, przecież nie widzę nikogo.
Stuknięcie.
No przestań!
Znowu gdzieś było jakieś stuknięcie. No ja ci nie straszę, tylko mówię serio. Bella, chodź ze mną, zobaczymy garaż. Naprawdę, chodź, proszę cię, bo ja się boję i ja tam sama nie pójdę. Nie, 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 nie.
No ale co garaż? Garaż chyba też jest zamknięty.
Jakby takie...
Patrz.
Nie...
Jasno! Nic się tu nie dzieje. Może to pralka suszyła do końca czy coś.
No dobra. A, dobra, może i tak.
Wirowała. Nie wiem, ale dziewczyny też są przestraszone. Nic tu nie ma. Myślę, że możemy wracać, oglądać. Dobra, nie ma co. Zajmijmy się też tym, co chciałyśmy robić. Więc dobra, będziemy sobie oglądały, a później po prostu rozłożymy sobie te nasze śpiwory i będziemy spać. No chyba, że w ogóle dzisiaj nie zaśniemy. Dobra, Nami.
Ej, co jest?
Zaraz.
Coś ruszaś?
Telewizor się zepsuł chyba. Telewizor, kanały się przełączają. No kto to robi?
Ale... Ej, może któraś z dziewczyn ma pilot? Weź zobacz.
Kto ma pilota? Kanały się przełączają. O, o.
Gaz!
On? O, o, o nie. A wcześniej w ogóle mi zgasło światło całkiem. O, o.
Nie, no weź mnie nie strasz.
Ja nie mam przecież! No nie wiem, czemu miga, no widzicie pilota w mojej ręce? Nie mam. On sam to robi.
A może... Może coś z prądem.
Może faktycznie, czekaj, sprawdzę coś tutaj, może No! Ja nawet nie zdążyłam wejść za telewizor, a on już zgasł?
Co jest?
Poczekaj. No wszystko chyba jest okej, wszystko jest podłączone.
No działa.
O nie. Wiesz co? Ja zasłonię okna, bo może to ktoś robi w jakiś, nie wiem, inny dziwny sposób. A jak zasłonię, to nas nie będzie widział i takie rzeczy może się nie będą działy dalej.
No.
Dobra, chwila.
O.
Sprawdźmy to. Zobaczymy, czy dalej będzie coś takiego dziwnego. Nie. Chyba nie.
Jest okej.
Chyba okej.
Ale widzę, dziewczyny są mega przy... <gasps> Znowu!
Znowu! No kto to tak robi? Nami.
No co?
Może taki zbieg okoliczności po prostu.
Co?
Słyszysz to?
Ej, co to jest?
To taki sam dźwięk wcześniej.
Czekaj. Czekaj. O co chodzi?
Słyszycie to?
Jak szuranie jakieś. Znowu.
I jakieś takie głosy. Jakaś dziwna nagle muzyka, ale to było też, jak wtedy niby ona się pojawiła.
O nie, weź tak nie mów nawet.
To jest to samo, co wcześniej.
O, światło miga jakieś.
Na górze!
O co chodzi?
To się dzieje na górze. Idziemy to sprawdzić?
A komputer? Ej, komputer wyłączyłaś?
Komputer. Nie, zostawiłam.
Może... Ej, co jest?
O, o. Co tam widzisz, coś?
Nie, ale posłuchaj, stój i słuchaj.
Stukanie! Ja słyszę szepty i jakieś stukanie co chwilę. Ale chyba ucichło?
Bella?
Słysz to?
Co to?
Ja ci mówię, to ona. Na pewno to ona. Bo nie gram z nią.
Ale to z tak głupiego powodu takie coś? O co?
No tak. Słyszysz?
Jezu!
Gdzie ona jest? Ona jest na górze? Na górze? Nie, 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 nie.
Chyba tak!
Nie.
O mój Boże, co tu się dzieje?
Pusto. I Roblox jest nadal włączony. Sprawdzę, czy coś napisała. Zaraz. Mówiłam ci, masz ze mną grać. Co się dzieje w tym domu?
Przecież ja nie mogę wieki siedzieć przy komputerze albo na telefonie i z nią grać. Przecież ja mam też inne zajęcie. Kto to może być? Jak mam się jej pozbyć? Dziewczyny, to nie wy? Co? No co? No muszę sprawdzić. Po prostu. Wiem, że no raczej to nie nami. No ale przecież nami to na pewno też nie one. Co ty gadasz, to nie my. No przecież same by sobie nie podpaliły domu. Nie, nie, nie. Widzisz, co ta opętana dziewczynka już robi z moim rozumem? Ona mąci, żeby nikomu nie ufać. <gasps> Słyszałaś to?
To było? Gdzie to było?
Na dole. Coś z ogrodu dobiega. Coś słyszę w ogrodzie. Ona chyba jest w ogrodzie.
Weź, mnie nie strasz, no.
Możesz zabrać te kartony, bo nic nie widzę.
No dobra.
<gasps> Jest! Ona tam jest! Patrz!
Co?
Przyszła!
O Boże!
Koło jacuzzi! Dziewczyny! Ona tu jest! Nami, teraz jej tam nie ma, gdzie ona była.
Ale przed chwilą była w ogrodzie.
No wiem właśnie, przecież nam się nie przywidziało.
To...
Więc nie wiem, ale może ona chciała tak nas...
Patrz, ona jest tutaj!
Gdzie?
Koło schodów!
Pokaż. <gasps> O nie! No jest! Faktycznie, dziewczyny też ją widzą. Więc to nie jest ściema. Nie...
Przerażająca!
Zasłaniajmy okna!